Ponad 10 lat temu w Poznaniu nie było miejsca ani organizacji, która oferowałaby pomoc mieszkańcom z doświadczeniem migracji. Naszym celem stało się ułatwienie życia nowo przybyłym mieszkańcom, stworzenie dla nich przestrzeni, w której poczują się mile widziani, bezpieczni i uzyskają kompetentne wsparcie. Rozpoczęliśmy od konsultacji formalno-prawnych, doradztwa zawodowego i kursów polskiego.
Po kilku miesiącach istnienia MIP pojawiła się idea pikników. Spotykaliśmy się nieformalnie, co miesiąc, najczęściej w parku. Z czasem te spotkania zmieniły się w różne inicjatywy integracyjne. Ludzie przychodzili do nas z pomysłami, a my pomagaliśmy im w ich realizacji.
Znajomość języka polskiego jest kluczowa, żeby poradzić sobie w nowym miejscu, dlatego organizujemy wiele kursów. W zeszłym roku zorganizowaliśmy kursy na różnych poziomach zaawansowania, w których wzięło udział aż 1590 osób.
Słuchamy migrantów, staramy się odpowiadać na ich potrzeby w różnych obszarach, między innymi w odnalezieniu się na rynku pracy.
Zwracamy też uwagę na potrzeby konkretnych grup, na przykład młodzieży lub seniorów z Ukrainy.
Migranci przychodzą do MIP-u, żeby poradzić sobie ze skomplikowanymi procedurami pobytowymi.
My im w tym pomagamy i wyjaśniamy, tłumaczymy, prowadzimy przez trudności formalno-prawne.
Jednocześnie od początku działaliśmy dla społeczności lokalnej. Tworzyliśmy kampanie społeczne, sieciowaliśmy instytucje, do których trafiali migranci. Rozmawialiśmy o tym, jaka ma być rola miasta w integracji migrantów i migrantek. Współpracujemy z instytucjami lokalnymi, ucząc się od siebie nawzajem na temat migrantów, a także procedur i funkcjonowania urzędów.
Instytucje na poziomie lokalnym są dla nas ważnymi partnerami. Cieszymy się, że mogliśmy wypracować miejską politykę dotyczącą integracji migrantów i migrantek.
Ludzie, którzy tworzą MIP, to zarówno akademicy, badaczki migracji, specjaliści, jak i sami migranci i migrantki. Po 10 latach działalności przeprowadziliśmy się do nowej siedziby.
Oznacza to dla nas nowy etap i inspiruje nas to do dalszej działalności i podejmowania kolejnych wyzwań.
Zawsze z myślą o tym, by lokalna społeczność mogła ze sobą harmonijnie żyć, zarówno nowi, jak i pozostali mieszkańcy.
Spotkajmy się w MIP-ie.